Dzień dobry. W jaki sposób pobrać zadania do lekcji edytor tekstu klasa trzecia? Po zalogowaniu się na e-klasę zobaczycie taki temat lekcji. Wystarczy w niego kliknąć i w prawym dolnym rogu pojawi się okienko udostępnione pliki. Teraz wystarczy kliknąć każdy plik i go pobrać na dysk twardy. Pobierz plik, zapisz plik, OK. Szukam miejsca na dysku, gdzie będę zapisywał te pliki. Dysk D, klasa trzecia, czyli zobaczcie, zapisuję tak samo jak w szkole to robiliście. Zapisz. Pobieram drugi plik, trzeci i czwarty w ten sam sposób. Można to zrobić inaczej. Naciskam polecenie rozpocznij lekcję i tutaj widzicie również odsyłacze do plików, które można pobrać. Wystarczy kliknąć każdy z nich. OK. I tak samo jak poprzednio wskazać miejsce, gdzie będzie ten plik zapisywany. Dysk D, klasa trzecia, no i mogę zapisać ten plik w tym katalogu. Tak samo robię z plikiem drugim, trzecim i czwartym. Dziękuję za uwagę.